Dzień dobry. Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale. Moim i Państwa gościem jest Tomek Szwejgiert, wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a od kilku lat dziennikarz. A w tym tygodniu tradycyjnie porozmawiamy o tym, czego nie dowiedział się prezes od Mariusza Kamińskiego i od Macieja Wąsika. Tomku, zaczynasz.
Dzień dobry Państwu oraz dzień dobry panu, pani Jaryco. No nie wiem, no w taką konwencję żeśmy weszli, możemy sobie tak e, bawić się i rozmawiać. Więc pani Jaryco, na pewno no nie powiedzieli pani o jednej ważnej sprawie. To, że wysłał pan pana Suskiego na Śląsk i pan Suski ma tam panu ogarnąć całą sytuację, no to, no, no, to jak może pan Suski ogarnąć sytuację? Śląsk wrze i zobaczy pan, co będzie we wrześniu. Spodziewam się, że wizyta może być w Warszawie. Mogą być kłopoty, bo już nie dadzą sobie górnicy tak zamydlić oczu i wiedzą, co, co pan nabroił. Wiedzą, wiedzą jak, jak, to, jak to jest z tymi kopalniami i co się dzieje. I teraz nagle wcześniej ganialiście o te, o te piece węglowe, w tej chwili już można, ludzie porozwalali, nie mają pieniędzy. Panie Jarosławie, ja już nie będę tego szczegółowo na ten temat, pewnie jeszcze zrobimy materiał. Śląsk wrze i bardzo wam podziękuję. Druga rzecz, panie Jarosławie, no to już jest coś, co pana pewnie walni. Pan się śmiał, zacierał pan łapki i mówię, no Zbyszek się wywalił, zrobił tą ustawę, chce te dzieci do więzienia, pan nic nie mówi, pan siedzi z boku, bardzo dobrze, niech on to robi. A on panu pod nosem zrobił służbę specjalną. Tak, tak, zrobił panu służbę specjalną.
A Morawiecki zagłosował za. Ale o tym, o tym opowiedzieliśmy w materiale wcześniejszym. Natomiast tutaj się tylko pośmiejemy, bo gdyby nie my, to pan by się obudził z inwigilacją służby więziennej. No bo przecież tam na pewno jacyś ludzie by zeznali, powiedzieli, albo grypsy by wpadły, że uderz do Jarosława Kaczyńskiego, bo on na pewno pomoże mnie wyciągnąć z aresztu. A to już by wystarczyło.
I to by, i to by nie było kłamstwo, bo takich jest dużo. Naprawdę, to też, to też nie trzeba długo szukać. A pan się interesował też sprawami Marka H., pan się interesował nawet, jak tam Antoniego ulubieniec sobie radzi w więzieniu. Pan lubi takie ploteczki, co? No widzi pan. No.
Nie, nie powiedzieli też panu, że fiaskiem zakończyły się wszelkie próby inwigilowania Romana Giertycha We Włoszech. Operacja Stryj poniosła fiasko. Nikt nie chce na miejscu z waszymi służbami współpracować.
To prawda.
Więc, panie Jarosławie, pan się przyjrzy, co prawda już pan teraz nie może, bo pan już nie ma nadzoru. Ile pieniędzy zostało wydane i na co? Szczególnie na takie małżeństwo dawnych funków A B W, ulokowane w jednym z resortów, które twierdziło, że prowadzi bardzo intensywne działania operacyjne mające na celu, no ja już nie chcę wam mówić, no bo wy, wy, wy to mieliście nawet jakieś takie plany, pomysły, żebyście byli jak Mossad i przywozili po prostu tych ludzi do Polski, no czy pana mecenasa, ja tak powiem szczerze, że to była, to była jeszcze większa, większy absurd niż e, porwanie i przywiezienie e, wraku smoleńskiego. No, z tym,
Janku, przepraszam bardzo. Janku, w tej operacji brałem udział i, i tutaj to bardzo spieprzyli, ale to powiem o tym kiedyś indziej. No teraz jest wojna, nie możemy o tym mówić. Bardzo ciekawa operacja. Tak. Na...
no. Natomiast e, przyjrzyjcie się, ile pieniędzy poszło, zafakturowano i schowano. No pan w sumie no, jest szeregowym posłem, ale coś pan tam jeszcze może, to pan zobaczy. Jak na, pod hasłem inwigilacja, działania operacyjne idzie kasa. Już nie wspomnę o mnie i o Tomku. Ile kredytów jest spłacanych na inwigilowaniu mnie i Tomka? Ile działań operacyjnych, ile spotkań, jakiś to urobek z tego.
Panie Jarosławie, nie powiedzieli panu o jeszcze jednym i teraz no robią, mówiąc jak koń pod górę. To znaczy tak, podaliśmy panu informację o panu Izdebskim, bo to już jest nazwisko, które, które jest publicznie, tak powiem, wymieniane, człowieku, który był szefem firmy, która dostarczyła respiratory.
Znaczy, która nie dostarczyła respiratorów.
No miała dostarczyć respiratory, przepraszam, miała dostarczyć respiratory.
Która nie, która, która obiecała, że dostarczy respiratory, wzięła zaliczkę, następnie dostarczyła inne respiratory niż obiecała, niektórych w ogóle nie dostarczyła, te, które dostarczyła, się do niczego nie nadawały. I na samym końcu właściciel zniknął, pieniędzy nie odzyskano, nie wiadomo w ogóle, czy ten sprzęt, który zaliczono w ogóle jako wzięty, się w ogóle do czegoś nadaje. No po prostu zniknęło Ponad sto milionów złotych. Oni gdzieś tam twierdzą, że ponad pięćdziesiąt jest nierozliczone, ale nie wiadomo, czy z tego, co oni twierdzą, że jest rozliczone, to w ogóle coś jest rozliczone. I tylko pan akurat wyszedł i powiedział, że wszystko jest git. A Cezary Gmyz, ksywa słup ogłoszeniowy służb, żeby nie było, że to jest jakaś taka opinia, to jest zdanie sądu z prawomocnie przegranego przez niego procesu z mecenasem Bedryjem, gdzie sąd zwrócił uwagę, że Cezary Gmyz otrzymał od funkcjonariuszy C B A skompilowane materiały i bez żadnej weryfikacji wydrukował je. Tak jakby miał dostęp do całości.
Powiedział, powiedział, że to była świetna operacja wywiadu i niepotrzebnie tutaj się w ogóle wszystkich obarcza.
Ale w każdym... Tak, tak,
Świetnie wywiad miał okraść nas wszystkich. Brawo, brawo.
tak, znaczy to jest taka próba i przynajmniej uderzenia do własnego elektoratu, bo gdzieś tam, no bo tam może być tylko jeszcze wyrocznią Cezary Gmyz.
Ale
Natomiast tam się też pojawiła notka po naszej informacji, że Andrzej Izdebski zmarł w Albanii. No i teraz Tomku.
akurat w tym samym czasie, bo my, powiedzieli, my uzyskaliśmy informację, że pan Andrzej Izdebski e, przebywał w Meksyku, ale ktoś go ostrzegł i już tam nie przebywa. I wtedy zaraz pojawiła się notka, że dwa tygodnie temu, czyli mniej więcej dochodziło w tym samym czasie, i tą notkę napisał pan Cezary Gmyz, że pan Izdebski w wieku lat siedemdziesięciu trzech zmarł w Albanii. Janek powiedział jedną rzecz, że się, się strasznie wściekli, bo ty żeś powiedział o tym, żeby sprawdzili, czy czegoś nie brakuje. Janku, przepraszam, przerwałem ci, jakbyś był uprzejmy.
Nie, czy nie, czy ja, ja nie, nie przerwałeś. Ja, ja, słuchaj, ja wcześniej miałem informację, że on używa jednego z peseli e, agencji wywiadu. E, powiem tak, sam osobiście znałem kiedyś człowieka, który może być legalnym bigamistą, bo wyszedł do cywila i zachował jedną starą tożsamość. Bo państwo, drodzy, to nie jest tak, jak niektórym się wydaje, że pesele trzeba brać skądś. Nie, pesele się po prostu tworzy i one są normalne, uczciwe, legalne i z poziomu e, zwykłego urzędnika nikt nie jest w stanie stwierdzić, że to jest PESEL osoby fikcyjnej. I e, zdarzały się przypadki, mówię, ja sam osobiście znam jeden, że jeden człowiek był poszukiwany listem gończym na swój prawdziwy PESEL, ale używał tożsamości, którą sobie zabrał z wywiadu i której mu nie zabrano. I e, taka dosyć ciekawa historia. Dzieje się tu, dzieje się tu i teraz.
Sądziliście panowie, że my złapiemy tą informację, przepraszam, przerwałem ci, jak pies kość.
Mów.
No nie złapaliśmy, ale panie, czy pani Jarosławo, pani Jaryco, ja mam taką propozycję. Zanim się zacznie ten cały cyrk, Niech pan każe sprawdzić, czy jeżeli umarł ten pan w Albanii, czy byli tam przedstawiciele prokuratury albo służb, widzieli zwłoki, sfilmowali to wszystko, wzięli kod, wzięli D N A, pobrali D N A. Czy to wszystko jest tutaj dlatego, żeby nas oszukać, czy nie? A poza tym, panie Jarosławie, z tą Albanią to strzelili jak kulą w płot. Dobrze wie pan, że ten figurant, który się powoływał na pana w sprawie o pięćset milionów, był Albańczykiem.
Euro.
pięćset milionów euro, tak, tak. Był nie wiadomo kim.
Ale to może teraz mogę, Tomek, Tomek, ja muszę przerwać. W dwa tysiące siedemnastym roku Tomek e, zwrócił uwagę e, swoim przełożonym z Centralnego Biura Antykorupcyjnego, że doszło do zatrzymania w Polsce pięciuset milionów euro i pojawił się tam Albańczyk, który twierdził, że pomagał panu przy kampanii wyborczej w dwa tysiące dziesiątym roku na prezydenta i że on chciałby zwolnić te pieniądze, które są oczywiście niesłusznie zatrzymane, a pieniądze oczywiście należały do grup przestępczych. Nie wiadomo do dzisiaj, co się stało z tymi pieniędzmi. No i ten, że Albańczyk, i teraz już ci oddaję głos.
No ten Albańczyk oczywiście przedstawił wszystkie dokumenty, macie panowie te dokumenty, ale cały czas o tym, o tym zapominacie. No nie odpowiadacie na nic, to jest normalne. Ale wie pan co? Tak się składa, że ten Albańczyk mówił, że jego bardzo członkami, członkiem bardzo bliskiej rodziny jest pani prokurator generalna, czy jakaś bardzo, bardzo wysoko postawiona osoba w prokuraturze w Albanii. No, mówił jeszcze dużo ciekawych rzeczy, były na ten temat materiały, wy je macie, no teraz udajecie, że ich nie ma. Robiła to między innymi delegatura w Lublinie. Tam, gdzie aresztowali teraz, teraz tych, tych, tych funkcjonariuszy. Ale to jest taka drobnostka, panie Jarosławie, niech pan sobie na ten temat popatrzy. To jest, powiem panu, to jest dużo ciekawsze niż to, że bawiliście się z Wąsikiem, żeby zrobić na złość Bidenowi yy, przy tym płocie dla żubrów. No, Biden pana upokorzył, nie chciał z panem rozmawiać, nie mógł pan zostać mężem stanu i wy mówicie, no, my was powalimy na kolana. I żeście wzięli i doszliście do wniosku, że system chińskich kamer i nie tylko kamer, jeszcze innych rzeczy tam będzie zamontowany. A czy wy w tym nie przemycacie również spichlerza w tych pieniążkach? Posprawdzacie wszystko, co wszystko będzie sprawdzone, bo pan już pewnie niedługo wie, że już będzie odpoczywał, bo to już tak długo niestety nie, na szczęście nie potrwa. Także to wsadzanie patyka w ucho Amerykanom naprawdę to świetny pomysł, świetnie, taki system kamer. Koledzy ze służb się dzwoń, śmieją się, że jak będzie ktoś przechodził przez płot, to trzeba będzie najpierw zadzwonić do Pekinu. Ale to do drobnostka, to już tak.
A ja jeszcze tutaj łyżkę dziegciu, bo tam się cieszycie, że wam się udaje odstrzeliwać tych dziennikarzy jednego za drugim, że pada blady strach.
Mhm.
To ja tak zwrócę uwagę którego, na rzecz, której panu nikt nie powie.
panie Jaryco, bo, bo się pana boją, że jak teraz czyścicie szeregi opozycji i krótko mówiąc, wyczerpujecie swoją amunicję, którą przygotowywaliście na trudne czasy, to dzięki temu, jak już się naprawdę zacznie, a zacznie się na jesieni, to nie będziecie mieli czym strzelać. Bo ta wasza amunicja zresztą miękka jest, no bo
Jeszcze jedna ciekawa sprawa, szanowni państwo, pan Jarosław z tymi swoimi tuzami doszli do wniosku, że teraz jak będą wzmożone te kontrole skarbowe, no wiadomo, bo nie ma kasy, no, no skąd? Polski Ład był i nie ma, ale kasy i tak nie ma. To wszyscy ci funkcjonariusze będą przebrani e, po cywilnemu, ale będą mieli na sobie kamery, będą to nagrywać. No, czy taki człowiek wydał paragon za dwadzieścia złotych, czy nie wydał, no to cała operacja specjalna. To po to, żeby zmrozić te wszystkie środowiska, bo pójdziecie do tych, którzy rzeczywiście nie lubią PiSu, będziecie mieli nagrania. Wcześniej porozmawiacie z tymi ludźmi, na kogo oni mówią, będziecie udawali opozycjonistów. To taka kolejna gra, tym razem waszego Ministerstwa Finansów, które wam pomoże w, w zmrożeniu, w zmrożeniu ludzi. To jest głupi pomysł. Ludzie wam w oczy mówią, że jesteście tacy, jacy jesteście. Nawet nie mogę powtórzyć tutaj, bo nam naprawdę YouTube zamknie kanał.
ocenzurują nam kanał, nie możemy, nie możemy.
Tak. Co tu ukrywać? Ludzie się was nie boją i wam w oczy mówią, kim jesteście.
Ja tylko, ale, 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 ale powiem, ale powiem, że, powiem, że hasło przeproście i spierdalajcie się przyjęło nawet bez cenzury, więc to jest...
Janku, chciałbym... Aha, panie, panie Jaryco, pani Jaryco, chciałem panu powiedzieć, że macie straszny problem, mimo tego, że pan był wicepremierem do spraw bezpieczeństwa, żeby wprowadzić u policjantów, żeby obligatoryjnie nagrywali wszystkie interwencje kam- kamerami nasobnymi na mundurach. Ale nie opłaca się nagrywać, bo oni są w mundurach. A ci będą nagrywali te paragony za pięćdziesiąt złotych. To ci komandosi pójdą i na rynku jest tak dobrze i tych wszystkich przestępców złapią przedsiębiorców. Przecież to oni są najgorsi. Niech tam te paragony, te pieniądze. Brawo, brawo. Świetny pomysł, panie Jaryco. Gratuluję. Naprawdę, bardzo dobrze.
Czy wiesz, oni pamiętaj, Tomek, że tutaj akurat oni działają w myśl zasady, że nikt, kto jest przedsiębiorcą i tak na nich nie głosuje, w związku z tym uderzają w elektorat Platformy. To jest takie myślenie.
Panie Jaryco, kto wcześniej wstanie, przynosi panu bzdury, a pan kiwa w tej chwili się śmieje, ten kiwon głową i pan to przyjmuje i pan, i pan po prostu y, nie ma realnej oceny sytuacji.
Natomiast,
Już teraz tak spokojnie mówię. Pan odrealniony jest.
a my jeszcze, my jeszcze powiemy panu, my jeszcze panu powiemy jedną rzecz, bo pewnie będą panu wszystko zabierać i czyścić pierwszą stronę Onetu, żeby pan nie poczytał albo innego tego, co się wydarzyło na Sri Lance. Pan się przyjrzy, panie Jarosławie. Tam na Sri Lance w ciągu jednego dnia prezydent i rząd musieli spieprzać z wyspy.
Znaczy, ja nie wiem, jakby się tak się dobrze zastanowili na temat tego, jak prowadziliście politykę zagraniczną w Polsce w ostatnich latach, to powiem wam, że ten przekop Mierzei zaczyna nagle wyglądać bardzo sensownie. Tylko jest jeden problem. Gdzie dalej?
No kajakiem do Szwecji, to już było za P R L-u.
No ale to nie, ale w Szwecji, no, no wiesz, no w Szwecji też ich nie lubią, no.
Nie?
Ja to, ja to widzę, słuchaj, ja, ja to widzę, ja to widzę, ja to widzę jednak mimo wszystko, ja to mimo wszystko widzę, że ten płot to był jednak ściema, no bo płot jest dosłownie tak, jak żeśmy mówili, dla żubry, bo żubry powstrzyma, człowieka nie.
A nie, to ja, to ja zapomniałem. Nie, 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 to ja zapomniałem.
Generalnie tam pokazali, że saperką za pięćdziesiąt złotych można się podkopać pod tym płotem bez żadnego problemu. Natomiast jeżeli, natomiast jeżeli mówimy o tym, że zamontują tam kamery chińskie, które są uważane za, przez Amerykanów za narzędzie szpiegowskie, to może to jest po prostu jakiś deal.
Dłuższa drabina. Hyc.
Że po prostu zbudowali, wiesz, stojaki na chińskie kamery, które będą tutaj coś nagrywać.
Janku, mówię ci, nie ma Pegasusa. Do tych wszystkich podsłuchowych systemów są, są potrzebne, potrzebne różne rzeczy. No i do niektórych są potrzebne chińskie satelity. Amerykanie nie wpuszczają, na głupoty nie pozwalają. No wiesz, trzeba gadać z Chińczykami. No trzeba, naprawdę, to jest ważne.
Drodzy Państwo, w każdym razie inflacja, to też Panu pewnie nie powiedzą, więc powiemy, że skumulowana inflacja w ciągu ostatnich dwóch i pół roku faktyczna w strefie euro, znaczy w Unii Europejskiej wyniosła średnią ponad trzynaście procent, w Polsce wyniosła trzydzieści procent. To są wasze rządy, panie Jaryco, to są wasze rządy. Te siedemnaście procent inflacji to jest właśnie rachunek za waszą niekompetencję, chciwość i, no, powiem w ten, w ten sposób, no, głupot.
Złodziejstwo, po prostu zwykłe złodziejstwo.
Głupotę, wiesz, oni po prostu rozwalili to, bo oni nie rozumieją, jak działa gospodarka, nie rozumieją po prostu, że się nie znają, a, a jak to kiedyś powiedział jego, e, już nie chciałem, nie chcę używać słowa, jego przyboczny, o, bo chciałem użyć jednego słowa też przy tego, niejaki Fogiel powiedział, że nie zatrudniamy ekspertów, bo nie chcieli realizować naszego programu. No to zrealizowaliście wasz program. Będzie trzydzieści procent inflacji, jeżeli nic nie zmienicie, będzie w przyszłym roku czterdzieści procent. Drodzy Państwo,
Nie będzie, bo to oni się skończą, Janku, no nie da rady.
no zobaczymy, jak przetrwacie jesień. Natomiast w każdym razie Jak was nie posadzą na jesieni, to myślę, że jest spora szansa, że wykopią was na wiosnę mimo wszystko.
A, a jeszcze, jeszcze jedno, jeszcze jedno. To, że powstanie ta, ta, czy ma powstać ta nowa służba, panie Jarosławie, patrzcie sobie dokładnie, jakie będą rotacje, kto do której służby pójdzie, bo dużo chętnych może,
Nie, ja myślę, ja myślę, Tomku, ja myślę, Tomku, że jak myśmy, ja myślę, że jak myśmy panu Jarosławowi uświadomili, jaką on chce zabawkę dać Zbigniewowi Ziobrze, że to jest kolejna służba specjalna, która będzie podlegała tylko jednemu ministrowi, bo tutaj jest zawsze jakaś czapa.
że nie powstanie. Tak.
A tutaj jest to tak skonstruowane, że ministrem koordynatorem dla służby więziennej będzie minister sprawiedliwości.
A może pan Ziobro przekona pana Jarosława jakimiś różnymi kolejnymi rzeczami?
Nie mam pojęcia, słuchaj. W każdym razie, drodzy Państwo, polecam tradycyjnie Historia Ekspert, prorocza rusofobia, to jest temat okładkowy o tym, że byliśmy pierwsi, którzy się poznali na Rosjanach i e, świat nas nie rozumiał, a teraz świat nam zazdrości, że byliśmy pierwsi, którzy mówili, że Rosjan należy się bać. E, druga sprawa, sekret, sekret fortuny Winstona Churchilla. Brytyjski premier w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, jak zostawał premierem, był bankrutem, a po kilku latach, w czterdziestym piątym, był już milionerem, co, drodzy Państwo, nie każdy tak potrafi. Natomiast z jeszcze ciekawszych rzeczy to jest też artykuł Żelazne ramię hitleryzmu o Imperium Kruppa. Bardzo ciekawy tekst o tym, co się stało z pieniędzmi zarobionymi w czasie drugiej wojny światowej. Polecam.